Watykan jest wstrząśnięty niedawnym wydarzeniem, które wywołało burzliwą debatę. Papież jak dotąd milczał, ale biskup Schneider otwarcie zaapelował o publiczne zadośćuczynienie. Sytuacja nie może pozostać w zawieszeniu. Teraz papież musi zająć stanowisko. Zostańcie do końca. Watykan umieścił na oficjalnej stronie internetowej jubileuszu pielgrzymkę promowaną przez grupy LGBT, przedstawiając ją jako jedną z wielu inicjatyw o charakterze religijnym związanych z Rokiem Świętym. W wydarzeniu wzięli udział wierni, którzy przekroczyli drzwi święte w Bazylice Świętego Piotra. Symboliczny gest każdego jubileuszu wzywającego do nawrócenia i odnowy duchowej. Wybór ten wywołał zainteresowanie i dyskusję, ponieważ po raz pierwszy pielgrzymka związana ze społecznością LGBT została doceniona w tak uroczystym kontekście. Niektórzy uczestnicy udokumentowali ten moment, tworząc charakterystyczne obrazy i symbole, które następnie udostępniono w mediach społecznościowych. Dzięki temu inicjatywa stała się jeszcze bardziej widoczna, a ona sama wywołała szeroką debatę zarówno w Kościele katolickim, jak i poza nim. Biskup Athanasius Schneider, biskup pomocniczy Astany w Kazachstanie, wyraził swoje stanowisko w wywiadzie dla Diane Montagna, dziennikarki katolickiej mieszkającej w Rzymie. O jego wypowiedzi poinformował portal LifeSite News, który zebrał reakcję duchownego na decyzję Watykanu o włączeniu pielgrzymki LGBT do oficjalnego kalendarza jubileuszowego. W wywiadzie Schneider wyraził ból i zdziwienie, stwierdzając, że gest ten wydaje się być w sprzeczności z autentycznym duchem jubileuszu, tradycyjnie kojarzonego z nawróceniem i pokutą. Powtórzył również, że pasterze Kościoła mają obowiązek dbać o przejrzystość doktryny i unikać inicjatyw, które mogłyby być interpretowane jako pośrednie poparcie dla stylów życia sprzecznych z tradycyjnym nauczaniem. Jego słowa, powtórzone przez wiele katolickich mediów, wywołały debatę między tymi, którzy uważają go za proroczego obrońcę Ewangelii, a tymi, którzy uważają, że jest daleki od duszpasterskiej otwartości Watykanu. Sednem dyskusji jest samo znaczenie jubileuszu, a w szczególności gest przekroczenia drzwi świętych. Zgodnie z tradycją katolicką, obrzęd ten symbolizuje wejście na drogę nawrócenia i pokuty, o czym przypomniał również Jan Paweł II w bulli ogłaszającej jubileusz 2000 roku. W tym przypadku udział grup, które nie wykazały się wyraźną postawą pokuty, wywołał pytania o spójność z pierwotnym duchem Roku Świętego.
Schneider podkreślił, że bez autentycznego aktu skruchy przejście przez bramę grozi odebraniem nie jako znaku odnowy, lecz jako celebracji pozbawionej duchowego znaczenia. Jeśli doceniasz naszą działalność i wierzysz w wartości prawdy i transparentności, kup Super Podziękowanie. Każdy materiał wymaga zaangażowania, nauki i poświęcenia, a nasza praca jest w całości finansowana ze środków własnych. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tę misję. Bardzo dziękujemy. Dla biskupa istnieje ryzyko, że święta chwila zamieni się w pusty lub wręcz niezrozumiany gest, wywołując zamieszanie wśród wiernych i umniejszając symboliczną wartość jubileuszu. Podczas wywiadu Schneider porównał to zdarzenie do wcześniejszego skandalu związanego z obecnością posągu Pachamamy w ogrodach watykańskich podczas synodu amazońskiego. Choć przyznał, że te dwa wydarzenia mają odmienny charakter, zauważył, że oba wywołały zamieszanie wśród wiernych, ponieważ zinterpretowano je jako otwarcie się na praktyki lub wizje postrzegane jako obce tradycji katolickiej. W tym przypadku mówił o ryzyku pośredniego bałwochwalstwa, czyli przypisywania wartości religijnej zachowaniom, które doktryna katolicka uznaje za problematyczne. Zdaniem prałata porównanie z przeszłością ma na celu podkreślenie potrzeby jasności. Tak samo jak kult obcego bóstwa budził wątpliwości co do wierności pierwszemu przykazaniu. Kolejna poruszona kwestia dotyczy roli papieża Leona XIV. Niektórzy wierni i obserwatorzy zauważyli, że papież nie spotkał się oficjalnie z pielgrzymami, ani nie wysłał listów z wyrazami wsparcia, ale jego milczenie Schneider zinterpretował jako problematyczny sygnał. Według biskupa nie można sądzić, że Stolica Apostolska nie była świadoma potencjalnych konsekwencji tej decyzji, biorąc pod uwagę dużą popularność wydarzenia. Ponadto nawiązanie do wcześniejszych spotkań papieża z osobistościami znanymi ze swoich stanowisk, takimi jak ojciec James Martin i siostra Lucia Karam, zostało zinterpretowane jako znak otwartości, który w obliczu braku oficjalnych wyjaśnień przyczynił się do wzmocnienia idei pośredniego wsparcia. LifeSite News podaje, że Schneider powiązał tę dynamikę z łacińską zasadą prawną qui tacet permette videtur, co oznacza kto milczy, wydaje się wyrażać zgodę, argumentując, że brak interwencji można postrzegać jako dorozumianą zgodę. Schneider zwrócił się następnie bezpośrednio z prośbą o publiczny akt zadośćuczynienia.
Zdaniem duchownego oficjalny gest papieża miałby na celu wyraźne potwierdzenie nauki Kościoła katolickiego i zapobiegłby temu, aby milczenie było interpretowane jako forma konsensusu. Jak wyjaśnił, nie będzie to potępieniem poszczególnych osób, ale ponownym potwierdzeniem prawdy wiary, której Kościół ma obowiązek strzec. W tym sensie biskup podkreślił, że zadośćuczynienie jest konieczne nie tylko w celu przywrócenia spójności doktrynalnej, ale także w celu ochrony wiernych przed ryzykiem duchowej dezorientacji. Jego słowa wpisują się w kościelną tradycję, która przez wieki przewidywała publiczne gesty wyjaśnień w momentach szczególnego zamieszania. Apel ten niektórzy przyjęli jako wezwanie prorocze, podczas gdy inni uznali go za wyraz sztywności i oporu wobec drogi otwartości obranej przez Watykan. W tym kontekście wezwanie do publicznego aktu zadośćuczynienia nie jest jedynie gestem symbolicznym, ale należy je interpretować jako prośbę o jasne i jednoznaczne stanowisko ze strony papieża. Zrozumiałe jest, że poruszanie tak delikatnych kwestii jest trudne, ponieważ dotyczą one ludzi, doświadczeń życiowych i głębokich ran, ale właśnie dlatego słowa papieża stają się tak istotne. Nie jest to kwestia drugorzędna czy marginalna. Stawką jest sam autorytet magisterium i wiarygodność Kościoła w ochronie i przekazywaniu wiary, którą otrzymał. Jasne stanowisko, choć z duszpasterską wrażliwością, mogłoby rozwiać wątpliwości i wskazać drogę wiernym, którzy dziś czują się podzieleni i zdezorientowani. Należy uznać złożoność problemu, ale czas wahania najwyraźniej dobiegł końca. Odpowiedzialność spoczywa na papieżu, ponieważ jego rozeznanie określi nie tylko kierunek duszpasterski na kolejne lata, ale także zaufanie katolików do ich powszechnego pasterza w czasach wielkiej niepewności historycznej. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.